Dzień dobry moi kochani. Zaparkowałam tutaj pod jednym z pięknych warszawskich parków w jeden z ostatnich ciepłych dni, przynajmniej na następne dwa tygodnie, po to, żeby nagrać film, którego nie powinnam nagrywać i mówić na te, o temacie, o którym sądziłam, że nigdy nie będzie mi dane mówić i nawet nie wyobrażałam sobie, że będzie taka potrzeba. Oczywiście chodzi o trzydzieści dwie osoby, o uchodźców z Afganistanu, którzy w nieludzkich warunkach koczują przy granicy polsko-białoruskiej, na granicy polsko-białoruskiej i którzy są skandalicznie, w sposób gwałcący prawo krajowe i międzynarodowe przez władze polskie traktowani. Ja naprawdę nie mogę otrząsnąć się z szoku. Ja nie sądziłam, że w ogóle będzie potrzeba analizowania tego publicystycznie pod kątem prawnym, społecznym i politycznym, ale te wszystkie wymiary ma ta sytuacja i wszystkie są koszmarne i wszystkie wystawiają koszmarne świadectwo nie tylko tej władzy, ale nam jako Polakom, niestety. Bo mimo że jestem największą i najgorętszą zwolenniczką poglądu, że każdy się powinien wstydzić tylko za siebie, za swoje zachowania, za rzeczy, na które ma wpływ, to tutaj jednak nie do końca to działa. Nie każdy na świecie odróżnia. Ja myślę, że większość ludzi, słysząc o doniesieniach z Polski, nie odróżnia Polaków Polski od polskiego rządu. Potocznie w prasie, w mediach mówi się Polska ta, Polska to, Polska tamto, Polska zdecydowała to, Polska nie robi tamtego, Polska nie wpuściła uchodźców, Polska łamie prawo. Ludzie nie myślą wtedy, o, to chodzi o polski rząd, który nie przestrzega traktatów międzynarodowych wbrew polskiej opinii społecznej. Nie, ludzie wtedy myślą Polska, Polacy. Niestety tak to jest. My podobnie myślimy o innych krajach i tak to działa. Dlatego ta zasada niewstydzenia się na przykład za rząd, bo przecież ja nie jestem rządem, a rząd PiS i władza PiS i partia PiS to nie są Polacy, nie do końca się tu sprawdza. Ona się może sprawdzić w takim wewnętrznym myśleniu, ale na zewnątrz, w polityce, w dyplomacji, a o tym mówimy, w prawie międzynarodowym to nie ma kompletnego znaczenia, dlatego się wstydzę, niestety. Ta sytuacja, o której mówimy, jest koszmarna z wielu różnych punktów widzenia. Ja zacznę od takiej płaszczyzny, nie chcę powiedzieć budzącej najmniej emocji, bo łamanie prawa też budzi emocje, ale, ale to jest i tak nic jeśli, w stosunku do niehumanitarnego traktowania, ale zacznę od takiej płaszczyzny najbardziej rzeczowej, prawnej.
Z punktu widzenia konwencji genewskiej, czyli przepisów prawa międzynarodowego, które Polska przyjęła i, i których ma obowiązek przestrzegać, my powinniśmy każdego, kto jest zagrożony w swoim kraju śmiercią, a wiemy, że na granicy są ludzie zagrożeni w swoim kraju śmiercią, przyjąć. Jeśli poprosi o międzynarodową ochronę i jeśli złoży w odpowiedni sposób prawidłowo dokumenty. Tak się stało w wypadku uchodźców z Afganistanu. I tutaj nie ma dyskusji. Celnicy muszą wpuścić tych ludzi do kraju, zgodnie z konwencją genewską, muszą ich przydzielić do ośrodka dla uchodźców i muszą rozpocząć procedury rozpatrywania ich podań i, i wtedy dopiero następuje dalsza decyzja, co się dalej z nimi dzieje. Natomiast na czas oczekiwania, ten czas oczekiwania ci ludzie spędzają w godnych warunkach, może prymitywnych, może prostych, ale godnych w tym sensie, że mają miejsce do spania, mają jedzenie, mają picie, mają możliwość załatwiania potrzeb fizjologicznych. Tyle. Nie robiąc tego, a polskie władze tego nie robią, przeciwnie, postawiły zasiek z drutu kolczastego, swoją drogą, jak napisał mój przyjaciel na Facebooku, niezłe zlecenie pewnie na ten drut kolczasty, ktoś sobie znowu zarobi, tak? Może po to to jest w ogóle. A tutaj postawiono zasiek z drutu kolczastego i posłowie opozycji interweniujący jak Klaudia Jachira są odpychani. Dziennikarze, którzy próbują tę sytuację opisywać, pokazywać, też są odpychani. Mało tego, minister spraw wewnętrznych podpisał skandaliczne rozporządzenie działające w ogóle wstecz, łamiące konwencję genewską, polskie prawo i prawo Unii Europejskiej o traktowaniu uchodźców, mówiące, że właściwie są grupy uchodźców, których można nie wpuszczać i jeśli ci się w tym mieszczą, to można ich nie wpuścić. Absolutnie skandaliczne pod każdym względem co do treści, zawartości merytorycznej, ale też co do tego, że przecież prawo nie działa wstecz, a tutaj je stosują, bo są już wiadomości z nadgranicy, że polscy celnicy zaczynają to stosować. E, czyli mamy złamanie prawa na bardzo wielu różnych poziomach. Nawet trudno to komentować, muszę Wam powiedzieć. Uporządkowałam to sobie w głowie i chcę Wam przekazać to, tę wiedzę, którą mam w głowie i, i te opinie, które mam w głowie, ale to jest trudne, dlatego że to jest naprawdę sytuacja bez precedensu, bo nawet reżimy w takich sytuacjach niektóre potrafią się zachowywać inaczej, republiki bananowe potrafią się zachowywać inaczej i jednak mimo wszystko, mimo że jesteśmy w trakcie polexitu, bo ja uważam, że ten proces wychodzenia z Unii Europejskiej już się zaczął, że my dokładnie jesteśmy w trakcie już tego procesu, chociaż myślę, że większość nie jest tego świadoma, to mimo to nadal w tej Unii jesteśmy. To mimo to obowiązują nas traktaty unijne, przepisy prawa unijnego, międzynarodowego, wszystkie przyjęte wcześniej konwencje jak genewska i Nieuznawanie tego, nie postępowanie zgodnie z tym, nierespektowanie zawartych umów jest podważeniem wiarygodności Polski, jest podważeniem naszej suwerenności tak naprawdę, nas jako kraju, jest takim pogwałceniem praw człowieka, że właściwie, no nie wiem, za chwilę zostaniemy pewnie przez Komisję Europejską, Amerykanów, a i na stosun- wpisani na jakąś czarną listę dyktatorów po prostu. Tak sądzę, że tak to się skończy. Wiem, że są już protesty do Komisji Europejskiej, bo to postępowanie z uchodźcami też narusza prawa Unii Europejskiej. Więc nie sądziłam, że w ogóle do tego dojdzie, no niemniej doszło. To nas stawia, skoro już do tego doszło, dochodzi, to, to nas stawia w pozycji kraju, który jest poza nawiasem. Banicja jest takie słowo, ktoś postawiony poza nawias prawa, kogo można na przykład zabić, no bo złamał prawo i normalna ochrona go nie obowiązuje. I to postępowanie władz PiSu właściwie stawia nas jako Polskę, jako kraj w pozycji takiego banity, że właściwie nie ma już powodu, dla którego ktokolwiek miałby nas szanować albo przestrzegać prawa w, prawo w stosunku do nas, ponieważ my go nie przestrzegamy, ponieważ my robimy coś więcej i to jest ta kolejna płaszczyzna, do której przechodzę, niż nieprzestrzeganie prawa. My traktujemy uchodźców niehumanitarnie, łamiemy międzynarodowe prawo, które też przyjęliśmy, zakazujące tortur i nieludzkiego, poniżającego traktowania. Łamiemy Kartę Praw Człowieka. Trudno mi się nawet do tego odnieść, bo nie chcę posługiwać się epitetami, przymiotnikami jakimiś emocjonalnymi, bo to nie jest na to miejsce i czas. To jest, to jest coś kompletnie bez precedensu. Polska nie postępowała w taki sposób co najmniej od kilkudziesięciu lat. To wywraca do góry nogami i stawia pod znakiem zapytania wszystkie nasze zdobycze, wszystko, co osiągnęliśmy, łącznie z naszym członkostwem w Unii Europejskiej, wszystkie przyjęte przez nas prawa, wszystkie nasze zabezpieczenia sojusznicze międzynarodowe. To po prostu stawia nas poza nawiasem cywilizowanych społeczeństw, pewnego kręgu cywilizacyjnego, krajów przestrzegających praw człowieka i ceniących życie ludzkie. Ostatnim, nie ostatnim jeszcze, ale takim najbardziej bulwersującym wymiarem tej sprawy jest oczywiście to nieludzkie traktowanie, o którym już wspomniałam.
Strażnicy nie pozwalają się oddalić tym ludziom poza teren obozowiska, nie pozwalają im zachować godności przy załatwianiu potrzeb fizjologicznych, nie dają im wody do picia i nie pozwalają na to innym. To są tortury. Powtórzę to i będę powtarzać, to są tortury. Nie jestem w stanie sobie nawet wyobrazić, czemu ma służyć takie poniżenie i jak w ogóle w dwudziestym pierwszym wieku może do czegoś takiego dojść. Oczywiście wiem, jak może do tego dojść, bo mówiłam o tym sama wielokrotnie. Jest pewien proces, w którym my jesteśmy już zaawansowani. To się nie dzieje z poniedziałku na wtorek. On przebiega właśnie poprzez dehumanizowanie całych grup społecznych, odczłowieczanie, szczucie, plucie, zastraszanie, niszczenie debaty publicznej i parlamentarnej, uciszanie, a potem likwidowanie wolnych mediów i wszystkich niezależnych liderów. Na końcu tego procesu jest torturowanie ludzi i poniżające traktowanie, włącznie z zabójstwami, włącznie z braniem sobie przez władzę na ręce krwi ludzkiej. I, i my już doszliśmy do tego punktu, że uchodźców, którym należy się nasza i międzynarodowa ochrona w tej sytuacji, w jakiej się znaleźli, na miłość boską należy się im po prostu jedzenie i picie, i miejsce do spania i toaleta, po prostu. To, to już nie chodzi o to, że to jest uchodźca, skąd on jest, to po prostu każdy człowiek, który staje u moich drzwi, jest głodny, jest obdarty, nie pił, grozi mu zabicie w jego kraju, to ja go po prostu przyjmuję, nocuję i karmię. Później się oczywiście zastanawiam, co dalej. To jest takie proste. To, to do tego nie trzeba nawet praw i traktatów międzynarodowych, to po prostu tak wygląda i tak to się robi. I tu tego nie ma. I, i to jest coś, czego nie mogę pojąć. To jest coś, czego mojemu krajowi, tym właściwie władzom Polski w tej chwili, PiSowi nie zapomnę nigdy. I na koniec mamy propagandę, mamy bardzo bolesną część tej historii. Prawo i Sprawiedliwość już zaczęło tragedię tych ludzi, o których jeszcze nie wiemy, czy ciężko nie zachorują i nie będą umierać, wykorzystywać propagandowo. Już mamy obrzydliwe wypowiedzi ludzi typu Wąsik, skazanych, ska, skazany Wąsik został za nadużywanie uprawnień innych polityków, mówiących, i to są hasła ewidentnie wymyślone P R-owo, propagandowo, że Polska pokaże swoją siłę w stosunku do uchodźców, lider narodowców, nie będę wymieniać nawet jego nazwiska, żeby, nie, żeby mu nie robić jakiejś, jakiegoś rodzaju reklamy, jedzie na granicę i mówi, że trzeba mur zbudować, że się pozbyć, odgrodzić od tych uchodźców. To już jest propagandowe wykorzystywanie nieszczęścia tych ludzi. To już jest chęć pokazania tego, temu najbardziej betonowemu, impregnowanemu na dobro, na uczucia ludzkie elektoratowi PiSu, najbardziej fanatycznemu i bezwzględnemu i narodowemu i nacjonalistycznemu, Że my jesteśmy silni. Oczywiście państwo polskie pokazuje słabość, przerażającą słabość, a nie siłę. Państwo polskie łamie prawa i umowy międzynarodowe. Państwo polskie ośmiesza siebie i swoich obywateli. Państwo polskie traci szacunek, państwo polskie robi kolejny krok na drodze do wyjścia ze struktur międzynarodowych zapewniających nam bezpieczeństwo, czyli z Unii Europejskiej. Zraża sobie sojuszników, wszystkie kraje Unii, zraża sobie Amerykanów, którym bardzo drogie są wolne prawa człowieka i wolności obywatelskie, ale nieważne. Taki przekaz jest do tego najbardziej prymitywnego elektoratu betonowego PiSu kierowany. I to jest... No i to jest coś niesamowitego, bo choć jak mówi klasyk, od dawna wiadomo, że ludziom podłym nie należy stawiać granic w tym sensie, że nie istnieje rzecz, której by człowiek podły, niewrażliwy, prymitywny i socjopatyczny nie zrobił. I tylko ludzie naiwni stawiają tutaj te granice, myślą sobie, no dobra, to zrobił, ale tamtego nie zrobi. To już byłaby przesada. Nie, nie ma granicy czegoś, czego socjopata nie zrobi, bo, no bo PiS to jest taka socjopatyczna partia, nie zwracająca, idąca jak walec, nie zwracająca uwagi nie tylko na traktaty i przepisy międzynarodowe, polskie, konstytucje, ale, ale też po prostu na życie ludzkie. W tym sensie mówię o socjopatii. Od dawna mówię, to nie jest wniosek z teraz, że PiS należy zdelegalizować. Oczywiście w tej chwili i przez ostatnich kilka lat nikt nie jest w stanie tego zrobić, ale są sytuacje, gdzie rozmawiam o tym, że jeżeli opozycja wygra wybory, jeżeli będą uczciwe, niesfałszowane, w co ja osobiście wątpię, ale też jestem okrzykiwana, że tutaj snuję spiskowe teorie. Ja bym się bardzo zdziwiła, gdyby następne wybory w Polsce nie były sfałszowane i były rzeczywiście wolne. No ale powiedzmy, że się mylę i że będą wolne i na to mam nadzieję. No to zawsze mówię w takich rozmowach, nawet prywatnych, czy z innymi dziennikarzami, że uważam, że jeżeli opozycja dojdzie do władzy, to PiS należy zdelegalizować. Nie dlatego, że ja czy ktoś nie lubi tej partii, nie dlatego, że krytycznie ktoś ocenia jej działalność. Nie, nie dlatego, że nawet ta partia łamała prawo, chociaż to już jest jedna z przesłanek, ale właśnie dlatego, że wszystkie działania, postępowanie PiSu wypełniają konstytucyjne przesłanki do delegalizacji partii politycznej. W polskiej konstytucji są zawarte przesłanki do delegalizacji każdej partii politycznej. Każda partia polityczna, której sposób i metody działania są bezprawne, a nie mamy chyba wątpliwości, że są i że można to udowodnić w przypadku PiSu, na wniosek grupy posłów po odpowiednim postępowaniu może, yy, każda taka partia może być zdelegalizowana, jeśli dobrze pamiętam, przez Sąd Najwyższy. Doczytajcie to Państwo w Konstytucji. Polski ustawodawca piszący konstytucję nie był zły. Przewidział możliwości, że może być partia, która będzie zagrożeniem dla demokracji i w takim wypadku przewidział, że procedury pozwalające tę partię zdelegalizować. Uważam, że PiS Nadaje się już tylko do delegalizacji, po tym, co robi od sześciu lat, po tym, co robi teraz. Można zgromadzić nie tylko teczkę, dziesięć teczek, można zgromadzić całe tony, całe piwnice dowodów na łamanie prawa przez tę partię, na odwoływanie się w hasłach, praktykach, przede wszystkim praktycznych i metodach działania do praktyk partii totalitarnych. Można dopatrzeć się tysięcy, moim zdaniem, już naruszeń prawa, mniejszych i większych, począwszy od prezydenta i premiera, a skończywszy na najmniejszych urzędnikach czy politykach tej partii, łącznie z tą ostatnią sytuacją. Tyle chcę powiedzieć. Będzie, będę oczywiście, tak jak i Państwo, na pewno śledzić tę sytuację. No, bardzo mi przykro, że, że muszę o tym mówić i, i staram się nie mówić o tym emocjonalnie, chociaż trudno tu uniknąć emocji. Staram się analizować tę sytuację pod kątem prawnym, społecznym, dla państwa to robić, wykonywać swoją pracę i robić tu publicystykę. Ale na koniec chcę powiedzieć, że nie ma żadnego punktu widzenia. Jest wiele różnych możliwych punktów widzenia na tę sytuację, ale nie ma żadnego punktu widzenia, który by usprawiedliwiał to, co polskie władze robią teraz z uchodźcami. Mimo wszystko, mimo tragedii tej sytuacji, pozdrawiam Państwa i, i do usłyszenia. Mam nadzieję, że za kilka dni w kolejnym filmie będę miała do przekazania bardziej optymistyczne refleksje. Trzymajcie się, do zobaczenia.